Wiele modeli motocykli, zanim zawitało do Europy, pojawiało się na rynku amerykańskim. Zostały one stworzone z myślą o U S A i zaprojektowane w taki sposób, by podobały się Amerykanom. Tak przynajmniej zakładali specjaliści od marketingu. Często okazywało się jednak, że motocykliści ze Starego Kontynentu zazdrośnie zerkają w stronę maszyn zza oceanu. Dlatego prędzej czy później musiały one trafić na drogi Europy, stając się motocyklowymi ciekawostkami, a nawet rarytasami. Tak było z Yamaha V-Max, tak też było z Kawasaki Z L sześćset i Z L tysiąc. Seria Z L pojawiła się na drogach U S A w połowie lat osiemdziesiątych. Kawasaki przygotowało dla Stanów Zjednoczonych bardzo mocną dziewięćsetkę o klasycznym wyglądzie i spi-, inspirowanym stylem chopperów. Powstał nowy typ pojazdu, czerpiąc natchnienie z legendarnego V-Maxa. W zasadzie można by go bardzo krótko określić mianem soft choppera, ale chyba nie oddałaby to w pełni jego charakteru. Tak naprawdę była to swoista mieszanka klasyka, choppera, muscle bike'a, cafe racera, a nawet dragstera. Coś w sam raz dla Amerykanów. Tutaj nie wchodziły w grę szybkie przejazdy na długich dystansach, bardziej liczyły się dobre przyspieszenia na krótkich odcinkach. Przyjemność jazdy tradycyjnym motocyklem pozbawionym obudów, dysponującym atrakcyjnym wyglądem i dużym, naprawdę dużym zapasem mocy. Tak naprawdę był to mariaż choppera z motocyklem klasy Super Sport o dużym zaawansowaniu technicznym. Wystarczy fakt, że źródłem mocy był niezwykle nowoczesny wówczas, dopiero co skonstruowany silnik Kawasaki zastosowany w modelu G P Z dziewięćset R. Cztery cylindry, chłodzenie cieczą, rozrząd D O H C, cztery zawory na cylinder, napęd rozrządu po lewej stronie motocykla. Model Z L dziewięćset Eliminator pozostał praktycznie nieznany w Europie, chociaż z pewnością pojedyncze egzemplarze przypłynęły na stary kontynent. Dla Europejczyków Kawasaki przygotowało słabszą wersję tego motocykla z silnikiem o pojemności sześćset centymetrów, wprowadzając ją do sprzedaży w osiemdziesiątym szóstym roku. Charakter motocykla był bardzo podobny. W skonstruowanej u podstaw klasycznej ramie umieszczono nowoczesny silnik sportowego G P Z sześćset R. Była to chłodzona cieczą czterocylindrowa jednostka napędowa z rozrządem D O H C i czterema zaworami na cylinder. Nie mogła pochwalić się tylko napędem rozrządu na boku silnika, ale miało to bardziej znaczenie od strony obsługowej niż dla parametrów silnika. Tak jak we wzorcu zza oceanu, w całym motocyklu królowały chrom i czerń. Pod względem ergonomii Z L sześćset wyraźnie nawiązywał do chopperów. Co prawda kierownica nie była mocno wygięta i przypominała wręcz kierownicę sportowych motocykli, ale siedziało się wygodnie i niezwykle nisko. Kanapa była wyprofilowana bardzo mocno, przez co tylna część powędrowała wysoko do góry. Pasażer skazany był więc na silny napór powietrza przy większych prędkościach. Silnik miał kilka istotnych różnic w porównaniu z jednostką napędową G P Z sześćset R. Celem było przygotowanie jej do nieco innych warunków pracy. Przede wszystkim chodziło o to, by obniżyć zakres obrotów użytkowych. Zmniejszono średnicę przelotu gaźnika z trzydziestu dwóch do trzydziestu milimetrów, Zmodyfikowano układ wydechowy, skrócono czasy rozrządu. Mimo tych zabiegów moc maksymalna spadła tylko o jeden koń mechaniczny. Charakterystyka silnika była bardziej spokojna, nie zanadto sportowa. Ale mimo wszystko jednostka napędowa była bardzo dynamiczna. Znakomicie radziła sobie z motocyklem ważącym niewiele ponad dwieście kilogramów. Przyspieszenie od zera do dwustu kilometrów na godzinę, czyli do prędkości maksymalnej, nie było może rewelacyjne w porównaniu z motocyklami sportowymi, ale pomiar czasu na krótkim dystansie rzeczywiście robił wrażenie. Typowy dla dragsterów dystans czterystu metrów ze startu zatrzymanego Z L sześćset przejeżdżał w dwanaście przecinek sześć sekundy. To był znaczący wynik w tej klasie. Zaznaczmy, że ukłonem w stronę przyspieszeń było skrócenie końcowego przełożenia w stosunku do G P Z sześćset R. Inne były też przełożenie skrzyni biegów. W efekcie Z L sześćset przyspieszał od zera do stu w trzy przecinek dziewięć sekundy, a G P Z sześćset R w cztery przecinek trzy sekundy. Nie bez znaczenia przy sprincie był precyzyjnie działający mechanizm zmiany biegów. Co prawda dźwignia miała duże skoki, ale pracowała miękko i bezbłędnie. Napęd na tylne koło w Z L sześćset przekazywał wał kardana. Reakcje wału napędowego na zmiany obciążeń silnika nie były zbyt mocno odczuwalne. Zachowania podwozia także nie sprawiały problemów, dopóki motocykl jechał na wprost. Sprzyjał temu duży rozstaw osi. W wolno przejeżdżanych zakrętach maszyna zapadała się do wewnętrznej strony łuku w sposób typowy dla chopperów. Przy dynamicznej jeździe układ hamulcowy z pojedynczą tarczą z przodu nie był zbyt skuteczny. Ale przynajmniej tylne koło nie wykazywało to tendencji do blokowania, nawet przy awaryjnym hamowaniu. Model Z L sześćset nie był zbyt awaryjnym motocyklem, miał jednak pewne przypadłości. Przede wszystkim silnik sześćsetki miał spore zapotrzebowanie na olej. Po dłuższym przebiegu na denkach tłoków i zaworach zbierała się gruba warstwa nagaru. Trzeba liczyć się z możliwością wypalania gniazd zaworowych. Awaryjny może okazać się też rozrusznik, ale zazwyczaj jest to tylko zużycie szczotek. Stuki w głowicy świadczą zazwyczaj o zużyciu punktów łożyskowania wałków rozrządu. Niecodzienny klasyk firmy Kawasaki cieszył się sporą sympatią. Mini dragster w amerykańskim stylu był bardziej dynamiczny od chopperów, a przy tym oferował możliwość dużo wygodniejszej jazdy niż na sportowych, obudowanych bolidach. Jeszcze jedną zaletą była niewygórowana cena. Bardzo podobny jak Z L sześćset charakter miał Z L tysiąc, który tak jak sześćsetka był spadkobiercą tradycji amerykańskiego Z L dziewięćset Eliminator i tak jak on trafił na europejskie rynki w osiemdziesiątym szóstym roku. Silnik ze sportowego motocykla otrzymał klasyczne opakowanie, stając się jednym z najszybszych chopperów na świecie. Oczywiście słowo chopper nie jest tutaj na miejscu. Słowo soft to przecież angielski miękki lub delikatny, a Z L tysiąc miał raczej narwisty charakter. Stylem przypominał Yamahę V Max, podobnie jak Z L sześćset. To podobieństwo zostało jednak poparte znacznie lepszymi osiągami w przypadku sześćset. W wersji Open moc maksymalna sięgała stu dziesięciu koni mechanicznych. Oczywiście różnica mocy była tak duża, że Z L tysiąc nie mógł równać się z V Maxem, ale stał się poważnym konkurentem Hondy V F tysiąc sto C oraz Yamahy F Z X siedemset pięćdziesiąt. Model Z L tysiąc prezentował udane połączenie cech, które rzadko idą ze sobą w parze. Chodzi o wysoką moc maksymalną, dużą szybkobieżność silnika, łatwość osiągania wysokich obrotów przy zachowaniu niewiarygodnej elastyczności.
Potężny moment obrotowy osiągany był niezbyt szybko i mógł być utrzymywany w szerokim zakresie obrotu. Efekt: znakomite przyspieszenia, często lepsze niż motocykli klasy Supersport. Wersja Open osiągała sto kilometrów na godzinę ze startu zatrzymanego w czasie krótszym niż cztery sekundy, co nie było jeszcze wielką sensacją, ale przyspieszenie od sześćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę musiało budzić respekt – siedem przecinek dwie sekundy. I to na szóstym biegu. Takimi wynikami nie mogły pochwalić się ani Yamaha F Z R tysiąc, ani Suzuki G S X R tysiąc sto. W przeciwieństwie do mniejszego brata, hamulce mogły na szczęście podołać dobrej dynamice. Gorzej było z podwoziem, które na prostych odcinkach spisywało się znośnie, ale w zakrętach miało problemy ze stabilnością. To podstawowa wada Z L tysiąc, wynikająca z jego klasycznej budowy. Jego dynamikę w pełni można wykorzystać na krótkich, mało krętych trasach. Od strony awaryjności Z L tysiąc nie jest może wzorem, ale nie przysparza też wiele kłopotów. Trzeba jednak liczyć się z pewnymi niedomaganiami. Może się tutaj pojawić przyspieszone zużycie gniazd zaworowych i wałków rozrządu. W pierwszych egzemplarzach może sprawiać kłopoty wadliwy mechanizm napinacza łańcucha rozrządu. Sportowy chopper, klasyczny sportsman, czy jak kto woli dragster, pozostał w europejskiej ofercie firmy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Pomysł wskrzeszenia serii Z L powstał w połowie lat dziewięćdziesiątych. W dziewięćdziesiątym piątym roku Kawasaki powróciło do pomysłu sportowego choppera, prezentując model Eliminator sześćset. Podobieństwo do poprzednika sprzed lat było aż nadto widoczne. Nie zmienił się również silnik. Obniżono jedynie o, do sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych jego moc, zmieniając troszkę charakterystykę. Motocykl stał się nieco łagodniejszy i powolniejszy. Utracił swoją część swojego ostrego charakteru. Do tego spokojniejszego stylu dopasowano także kolorystykę. W miejsce ponurej czerni zastosowano żółtą, sielankową wręcz barwę. Nic zatem dziwnego, że w kolejce po nowe sześćsetki ustawiła się spora grupa zupełnie nowych odbiorców poszukujących dynamicznego, a jednocześnie wygodnego motocykla do codziennej jazdy. Trzeba przyznać, że Eliminator sześćset nie dał się zaszufladkować tak jak jego poprzednicy. Pozostał motocyklem oryginalnym, mającym własny styl, nawiązujący do motocyklowych dragsterów rodem z U S A. Szybkoobrotowy silnik, duża zwrotność, nisko umieszczona kanapa, wygodna pozycja za kierownicą to ewidentne zalety Eliminatora przejęte po Z L sześćset. Wady to niski komfort jazdy ze względu na sztywne zawieszenie i mały zbiornik paliwa. Na koniec należy wspomnieć, że seria Z L obejmowała łącznie siedem modeli: Z L dwieście pięćdziesiąt, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset pięćdziesiąt, dziewięćset oraz tysiąc. Przy czym modele czterysta, pięćset i sześćset różniły się tylko pojemnością silnika, a było to spowodowane dostosowaniem do panujących przepisów w danym kraju.